Mężczyzna wieczorową porą przechadzał się po lubińskim rynku. Zapewne dopadła go jakaś muza, gdyż natchnienie przelał na budynek ratusza, ale jego twórczość trudno nazwać sztuką współczesną czy street artem.
Trudno doszukać się jakichś konkretnych inspiracji w tym akcie wandalizmu, bo tak trzeba ten występek zdecydowanie nazwać. To, co powstało na murach lubińskiego ratusza, nie można w żaden sposób skojarzyć ze sztuką street artu. Było to po prostu ohydne namazianie jakichś tam nieczytelnych znaków.
Brak estetyki może wynikać z tego, że mężczyzna w przeszłości nie spędzał czasu w galeriach sztuki na całym świecie i był jedynie dobrze znany lubińskim kryminalnym, a nie krytykom sztuki.
Na podstawie monitoringu i zebranego materiału dowodowego w sprawie ustalili oni sprawcę, był nim 50-letni mężczyzna bez stałego miejsca zameldowania, który przebywa na terenie naszego miasta. Mężczyzna ten dobrze znany był funkcjonariuszom z uwagi na to, że już wiele razy był zatrzymywany za podobne przestępstwa. Podejrzany usłyszał zarzuty zniszczenia mienia na kwotę 3000 zł, tak to zostało wycenione.
Ratusz jest obiektem zabytkowym wpisanym do Krajowego Rejestru Zabytków. Nie jest to odpowiednie miejsce do dzielenia się swoją weną.
To obliguje nas do uruchomienia w takim przypadku wszelkich procedur, które są dość skomplikowane, czyli musi być zgłoszenie do specjalistów służb konserwatorskich, musimy otrzymać odpowiedź, jak się zachować wobec tej sytuacji, jakich materiałów, jakich środków użyć, żeby zlikwidować to mazianie.
Lubinianin nie potrafił powiedzieć, skąd tak nagły przypływ artyzmu pojawił się w jego działaniach.
Mężczyzna w chwili zatrzymania był trzeźwy, odmówił protokolarnego złożenia wyjaśnień w tej sprawie, aczkolwiek w luźnej rozmowie z policjantami twierdził, że chciał upiększyć to miejsce, ale wyjaśnień żadnych nie złożył.
Lubiński artysta niestety w wernisażu swoich prac będzie mógł wziąć udział tylko zza metalowych krat, gdyż grozi mu do 8 lat więzienia. Mężczyzna wyszedł z cienia, bo podobno nie uzyskał satysfakcjonującej go kwoty z ośrodka pomocy społecznej i być może w ten sposób chciał nieco podnieść swoje honorarium. Brak wcześniejszego obcowania ze sztuką sprawił, że obrał zły kierunek na płótno i jutro czeka go na smutno.